Co wygra w wyścigu pomiędzy stuningowanym BMW M3 Touring o mocy 1000 koni, nowym Lamborghini Revuelto o mocy 1000 koni i stuningowanym Audi R8 Twin Turbo o mocy 1000 koni? Dowiemy się tego, ścigając się na ćwierć mili. Ja jestem Matt Watson, a wy oglądacie carwow. Teraz pozwólcie, że powiem wam o tym M3 Touring. BMW sprzedaje ten samochód z 3-litrową podwójnie turbodoładowaną szóstką, która generuje 510 koni i 650 Nm. Ale Tom Wrigley wziął go w obroty i przerobił silnik, przerobił skrzynię biegów. Mamy tutaj hybrydowe turbo, wszystko, co musisz mieć. A teraz ma 1000 koni i 1100 Nm. O mój Boże. Jeżeli chodzi o cenę tego samochodu, to z opcjami kosztuje jakieś pół miliona. Ale ulepszenia to jakieś 150 tysięcy, nawet więcej. No więc 650, nawet więcej. Waży ponad 1,8 tony i wykorzystuje ośmiobiegową automatyczną skrzynię. Ona jest w pełni dostrojona, aby poradzić sobie z całym momentem obrotowym. Dowiedzmy się więcej o Revuelto od jego właściciela Tomiego. Hej Tommy, jak się masz? Spoko, dzięki.
Thank you very much.
Nic nie słyszałem, Tommy zgaduje, że wszystko ok. Możesz mi podać swoje statystyki? Wolno ssące 6,5 litra V12. Trzy silniki elektryczne, dwa na przedniej osi, jeden na tylnej, 856 koni z samego V12, a z silnikami elektrycznymi 1015 i 1000 Nm.
1015 and 1000 Nm.
6,5 litrowe V12 napędza wyłącznie tylną część.
The rear part of the car, there is no
Więc do przodu nic nie przechodzi. Przód to tylko silniki elektryczne. Waży 1700 kg na sucho.
Kg.
No, z płynom jakieś 1800.
1800 and something.
Kosztuje 1 800 000 mniej więcej za nowy egzemplarz bez opcji. To, co mnie zaskakuje, to że waga jest prawie taka jak tu. Drugie, co mnie zaskakuje, to cena.
Is just how expensive it is.
Przejdźmy do R8 V10 Twin Turbo i jego właściciela Harry'ego z Onyx.
10 Twin Turbo and its owner Harry from Onyx.
Cześć, Harry.
Hi, Matthew.
Cześć, Matthew. Podaj nam szczegóły. Audi R8, ale to nie jest zwykłe V10, ma podwójne turbo. Dorzucone.
It's a 5.2
5,2 litra, 1000 koni, 800 Nm. Napęd na 4 koła.
Driven by all four wheels.
Okay, so I think
Ale ma taką samą skrzynię siedmiobiegową jak w normalnym, tak?
The engine's not built.
Silnik nie jest przerobiony, to tylko turbo, tak? Mapa, wydech i tak dalej. Tak, standardowy silnik, standardowa skrzynia. Mamy nadzieję, że przeżyje.
So let's see how we go.
Ile za niego zapłaciłeś?
I paid 100
500 tysięcy za ten samochód. Więc to najtańszy tu. Zobaczmy, jak się sprawuje. Teraz jeżeli chcesz porównać statystyki, po prostu wstrzymaj wideo.
And you can see it right now.
Nie ma za co. Teraz zróbmy pierwszą rzecz, tradycyjne sprawdzenie brzmienia carwow. Podkręcę moje M3, które wiem, że będzie brzmiało niesamowicie.
Exhaust on it.
Okej, to było całkiem dobre, musicie przyznać. Przejdźmy do ciebie, Harry. Usłyszmy twoje V10.
Your V10.
Słyszysz turbo? Nie jestem pewien, czy twój brzmi tak dobrze, ale dawaj dalej.
Yeah, Tommy, go on. I'm not sure yours sounds as good as that, but go on. Now, Tommy has got an SVJ, and what exhaust do you have on your SVJ?
Tommy ma SVJ. Jaki masz wydech?
I have some tiny exhaust on my SVJ and it sounds delicious.
Maleńki wydech. I brzmi pysznie. O wiele lepiej, co?
Sounds so much better than mine, doesn't it?
Tak.
Yeah, exhaust pending.
Not going to be standard for long.
No ale nie będzie standardem za długo.
Anyway, surprising, I think the Lamborghini V12 came last in that particular challenge, but will it come first in the drag race?
Zaskakujące, że Lamborghini zajęło ostatnie miejsce w tym konkretnym wyzwaniu. Ale czy w wyścigu będzie pierwszy? Przekonajmy się.
Let's find out.
<laughs> Both of you have real four-wheel drive.
Obaj macie prawdziwy napęd na cztery koła, ja nie mam.
I do not have real four-wheel drive, so let's see what happens.
Zobaczmy więc, co się stanie. Kupiłeś zły samochód. Gdzie jest Revuelto?
My launch control didn't even work, so I think I actually have a chance when it does work.
Moja procedura startu nie zadziałała. Myślę, że mam szansę, kiedy zadziała.
<laughs>
Do you know what?
Możesz mieć rację, będzie blisko.
I think you might do. It's going to be close, let's be honest.
Bądźmy szczerzy, wygrałem to.
I won that one. Let's give you guys another chance.
Dajmy wam jeszcze jedną szansę. Jak ci poszło, Harry? Start był genialny, ale gdy zmieniam bieg, jakby spadała moc.
So the launch is brilliant. However, as I'm changing gear, it's like it's cutting power ever so slightly.
Więc może spróbuję ręcznej zmiany.
So I might try manual gears.
Zobaczymy, jak pójdzie.
So I must admit, this didn't hook up properly that time.
Muszę przyznać, że tym razem nie ruszyłem prawidłowo, więc Tommy, nawet jeżeli myślisz, że możesz mnie pokonać, nie pokonasz mnie.
So, Tommy, even though you think you might beat me, I'm not sure that you will.
Let's see what happens.
Zobaczmy.
Oh, maybe you will.
A może da radę.
Come on, Lambo power, baby, come on.
Lambo do przodu, skarbie. Dał radę.
If I see a green M3, I'm going to be annoyed.
Widzę zielone M3. Trochę mnie znosiło, ale Tommy, serio wygrałeś, jeżeli nie spaliłeś.
This went a little bit <laughs> sideways. But Tommy, fair and square, you had me as long as you didn't jump. I don't think I did.
Nie sądzę, żebym spalił.
Let's see what happened. Stewart, just a quick one.
Stewardzi, czy Tommy spalił?
Did Tommy jump?
Nie spalił. Mój Tommy, ty legendo.
Tommy, you legend! Yes! <laughs> Well done! One each, come on!
Dobra robota, po jednym.
Game on!
Lambo power.
Moc Lambo.
<laughs>
Oh, this car frightens the hell out of me.
Ten samochód mnie przeraża.
Woo.
Lambo power, baby, come on.
Moc Lambo, skarbie!
To M3 jest szybkie. Nadjeżdża. Żeby być uczciwym, sprawdźmy, czy nie spaliłem.
I'm going to call it on myself. Stuart's inquiry. Let's just check that Matt didn't jump. Harry, how are you?
Harry, jak się masz?
You're not really in this anymore, are you?
Już cię nie kręci, co?
I'm a bit disappointed, I'm going to be honest.
Jestem trochę rozczarowany.
I thought I had a chance, but apparently not.
Myślałem, że mam szansę, ale chyba nie. Ile kosztuje tuning takiego M3?
How much does it cost to tune an M3 like that? I'm supposed to be getting one next week.
Mam go dostać w przyszłym tygodniu.
Why don't you just buy this one?
Czemu go nie kupisz?
It was pulling. If we carried on, you would have gone past me pulling.
Chciałem, ale mi go nie sprzedali. Ja myślę, że ktoś może nie jest szczery w podawaniu mocy.
I think someone might not be honest with their horsepower figures.
Is that Lamborghini?
Lamborghini czy gość, który sprzedał ci samochód?
<laughs> Tuna. <laughs>
Po prostu wydaje mi się, że nie ma tyle, ile powinno.
Yeah, I don't think it's quite running the claimed power figures.
Różnica w liczbie koni jest niewielka. Ode mnie dzielicie 200.
At least that's another 200. Come on, stewards.
Nie spaliłeś.
Yeah! Sorry, I'm gloating.
Cieszę się.
Let's do the thing.
Sprawdźmy liczbę.
Find out the numbers. So then, what exactly happened?
Więc co dokładnie się stało? Powtórka w zwolnionym tempie pokazuje, że BMW wygrało, ale zarówno ono, jak i Lamborghini potrzebowały 9,9 sekundy na pokonanie ćwierć mili.
Well, the slow motion action replay reveals that BMW won. However, both it and the Lamborghini took 9.9 seconds to complete the standing quarter mile. The Audi took 10.2 seconds.
Audi zajęło to 10,2 sekundy.
Hello, help, help, tuner.
Witaj, pomocy, pomocy. Chcę zrobić start lotny.
So I'm going to do a rolling race.
W jakim trybie najlepiej?
What mode do I want to be in?
Powinno być dobrze w każdym. Daję jeden z wyłączoną trakcją. Powinno być ok.
I want traction off.
Wyłączoną? Miałem wcześniej wyłączoną w M1, wszystko było ok.
Okay, all right, thanks.
No dobra, dzięki, jeżeli zginę, to twoja wina.
Okay, if I die, it's your fault. It's his fault. Okay, now we're going to have a rolling race from about 40 mile an hour, second gear, to the half mile.
Dobra, start lotny od 65 na godzinę. Drugi bieg do pół mili. Tryb manualny skrzyni biegów i sportowe ustawienie.
Manual mode for the gearbox. Let's do it. 3, 2, 1, go. This is rallying, I think.
Ale idzie.
Whoa! Whoa! Okay, Harry, so that was different for you, wasn't it?
Dobra, Harry, więc to było dla ciebie inne, co? Pobawiłem się kilkoma rzeczami i nagle poczułem, jakbym miał kolejne 100 koni.
So I played about with a couple of things, and all of a sudden it feels like I've got another 100 horsepower.
Żałujesz, że nie zrobiłeś tego w wyścigu?
Do you wish you'd done that in the drag race?
To, co zrobiłem, to wyłączyłem tryb performance, bo wydawało mi się, że tnie na końcu.
So what I've done is I've taken it out of performance mode because it seemed to be cutting right at the top end. I've just put it into dynamic and manual mode, and honestly, it pulls like a train.
Przełączyłem go w tryb dynamiczny ręczny i szczerze mówiąc ciągnie jak pociąg.
But does it have launch control in that setting?
Ale masz procedurę startu teraz?
Try it.
No.
Nie.
Oh well. If it had, you could have had a go at the drag race again, but unfortunately, Tommy, you were ahead, maybe?
No, gdyby tak było, mógłbyś ponownie wziąć udział w wyścigu. Ale tak to nie. Tommy, byłeś z przodu? Może kiedyś?
Well, once? I don't know. What happened?
Nie wiem, co się stało.
So I pressed the pedal, it didn't change gear, and then it was giving these like sluggish gear changes.
Nie zmieniłem biegu, a potem dawał mi powolne zmiany.
So I feel like I understand this car a bit more now, and when you launch it after a while, or when you do something like hard, it kind of like backs off.
Czuję więc, że teraz trochę lepiej rozumiem ten samochód. Kiedy odpalasz go po jakimś czasie lub robisz coś trudnego, to jakby się wycofuje, nie wiem, musi ostygnąć.
I don't know, it needs to cool down, I think.
We'll wait for it to go less hard.
Poczekajmy, aż ostygnie. Czy ty mnie dogoniłeś, Matt?
Were you reeling me back in, Matt?
Możliwe, że miałem cię na linii.
I might have had you on the line, I don't know, but yes, I was reeling you back in.
Nie wiem, ale doganiałem cię.
We'll find out which one crosses the half mile first.
Sprawdzimy to, kto tak naprawdę wygrał. Ja na ten moment nie wiem.
I have no idea. I'm going to vote for
Ale myślę, że ja.
this car.
Tak, już wracam.
Yeah, I'm coming back now. It seems to have opened up the revs a bit.
Chyba wszystko gra. Dowiemy się w wyścigu.
Not got enough fuel.
We're gonna find out on the next race. <laughs>
Start lotny, trzeci bieg od jakichś 90.
Okay, so once again, roll race. We're going to do it third gear from about 50. 3, 2, 1. But can I reel you back in?
Czy uda mi się wrócić?
Here we go. <laughs> Oh, I don't know what happened to Harry.
Co się stało z Harrym?
That was interesting. What happened in the last race, Tommy?
Interesujące. Co się stało w tym wyścigu?
Because it was close then.
Bo było blisko.
The Revuelto, it seems like when you do like high or when you use all the power, it needs to like go for a cool down run.
Wygląda na to, że kiedy używasz całej mocy w Revuelto, musisz go schłodzić, więc nie możesz robić kolejnego wyścigu od razu.
So you can't do back-to-back runs because then I think the gearbox, it gets really sluggy.
Bo wtedy, jak sądzę, skrzynia jest powolna bardzo.
Even then, you started catching me because it said limited performance because I ran out of fuel.
Potem zacząłeś mnie doganiać, bo miałem ograniczone osiągi, no bo skończyło mi się paliwo.
<laughs> One even more.
Nie wiem, czy cię wyprzedziłem, ale jestem
<laughs>
I don't know if I crossed you on the line, but that shot off.
pod wrażeniem tego, jak wystrzeliłeś. Po prostu się uczę i myślę, że ponieważ to nowe Lamborghini, to zaprojektowali to tak, aby chronić samochód, aby mogli znaleźć granice skrzyni i tak dalej.
I'm impressed with it. I'm learning more, and I think because it's so new, Lamborghini, they've programmed into the ECU to like kind of protect the car so they can find the limits of like the gearbox and the powertrain. But yeah, performing amazingly well.
Działa niesamowicie dobrze.
So basically what's happened is a little bit like with tech, where they're sort of releasing beta versions, and rather than spend money developing the cars themselves like they should do, they're releasing them to market and then letting the customers develop them.
W zasadzie to, co się stało, jest trochę jak z technologią, gdzie wypuszczają wersję beta i zamiast wydawać pieniądze na rozwój samych samochodów, tak jak powinni to robić, wypuszczają je na rynek, a potem pozwalają klientom je rozwijać.
Did you just describe Tesla?
Właśnie opisałeś Teslę?
Because that's what it sounded <laughs> like.
Bo tak to zabrzmiało. To trochę jak wszędzie w świecie tuningowanych aut.
They're probably Tesla, aren't they? That's a bit like how it is anyway in the tuner world. So you had a beta experience in that race because you were nowhere near.
Teraz ty, Harry, bo ty też musiałeś mieć doświadczenie beta w tym wyścigu, bo nie było cię nigdzie w pobliżu.
So unfortunately, I can't blame the tuner this time.
Niestety tym razem nie mogę winić tuningu, mogę winić tylko siebie, poszło mi źle.
I can only blame myself for getting the start completely and utterly wrong.
Na szczęście to moja wina, więc chciałbym pojechać jeszcze raz, jeżeli możemy.
Unfortunately, that one's on me, so I'd like to go again if we can.
Tommy, can you go again? I don't know if your cars allow you to.
Dasz radę, Tommy? Nie wiem, czy twój samochód pozwala.
What does the software say?
Co mówi oprogramowanie?
Have you got enough fuel? What?
No can do.
Masz paliwo? Nie da rady.
It said limited performance, so it won't accelerate hard.
Mówi, że mam ograniczone osiągi, nie przyspieszę.
It limited me to 8,000 RPM.
A ogranicza mnie do 8000 na minutę. No dobra, to nie zrobimy tego, przykro mi.
Okay, so we're not going to do it. Sorry, Harry. Well, we can do.
Możemy pościgać się we dwóch.
Your race, but...
Before we do that, let's do a brake test.
Ale zanim to zrobimy, zróbmy test hamowania.
Okay, so we're going to do it. Brake test, 100 miles an hour.
Od 160 na godzinę. Który samochód zatrzyma się najszybciej, wygrywa.
Whichever car stops the shortest distance wins.
Potem będę się ścigał z Harrym i sprawdzę, czy potrafi to zrobić dobrze.
Then, after that, I'm going to race Harry and see if he can do it properly. But I think Tommy's out of it because he's got no fuel or some kind of other Tommy-related issue.
Ale myślę, że to mi odpada, bo nie ma paliwa albo jakiś inny problem.
Here comes the line, Emergency stop. Oh, that Lamborghini stops really well, Tommy, doesn't it?
To Lamborghini zatrzymuje się dobrze, Tommy, co?
Very close between me and you, Harry, but your car's shorter than mine.
Bardzo blisko między mną a tobą, Harry. Ale twój samochód jest krótszy od mojego.
But you're shorter than me.
I ty jesteś niższy ode mnie.
Yeah, I think most people are shorter than you.
Większość ludzi jest od ciebie niższa. Byłbyś za wysoki do R8 Spider.
You couldn't have an R8 Spider, a lofty guy like you.
I physically cannot drive a Lamborghini.
Fizycznie nie mógłbym prowadzić Lamborghini.
How you doing, Tommy? You won that one.
Jak sobie radzisz, Tommy, wygrałeś? Znowu.
Yeah, again, I put it in hybrid mode when I was braking.
Włączyłem tryb hybrydowy, kiedy hamowałem. Używa też rekuperacji, więc zatrzymuje dobrze.
It uses regen as well, so it stops really, really well.
It does stop really well, that car.
To prawda, muszę to przyznać.
I'll give him that. Okay, do you want to sit this one out?
Ja i Harry rozegramy ostatni wyścig.
Me and Harry are going to have one last race from 50 miles an hour in third gear.
Od 80 na godzinę na trzecim biegu. Lepiej zejdź z toru, Tommy. Chcę zobaczyć, który z nich wygra.
I want to see which one wins. I really like the M3, but I like R8 as well.
Naprawdę podoba mi się M3, ale lubię też R8. Nie wiem, komu kibicuję.
Did you say you're getting a tuned M3?
Mówiłeś, że kupujesz tuningowane M3?
I'm getting a standard M3 Touring, but I'm thinking about tuning it now.
Standardowe M3 Touring, ale myślę o tuningu. Ile samochodów masz?
How many cars do you own?
Za dużo, tak mówi moja żona.
Too many, as my wife says.
No dobra, więc Harry i ja i ty, zróbmy to.
Okay then, Harry, me and you, let's do it. Third gear roll on.
Trzeci bieg.
Ready. 3, 2, 1, go. Well, Harry, you lost fair and square.
Cóż, tym razem nie ma wymówek, przegrałeś uczciwie.
I was crossing the line then at 174 miles an hour.
Przekraczałem linię przy 280 na godzinę.
There was a car length in it, so it was pretty close.
Różnica długości samochodu, więc było całkiem blisko, ale tak pokonałeś mnie.
But yeah, you do just have the legs on me.
Anyway, listen, thanks to Harry, thanks to Tommy, great car.
Wielkie dzięki dla Harry'ego, dzięki dla Tomiego, świetne samochody, podziękowania dla Tomiego Wrigleya za zbudowanie tego.
Thanks to Tom Wrigley for building this. What an amazing car it is. If you want to watch some more videos, click on the video windows, and if you want to see how these cars, quarter mile time compared to everything else drag race, hit that Carwow logo box thingy, straight there.
Niesamowity samochód. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko, ono przeniesiecie na nasz kanał, tam mamy same filmy w języku polskim, a jest ich naprawdę sporo. Recenzje, wyścigi i wiele więcej.
Thanks for watching.